Stal Mielec po miesiącu przygotowań do rundy wiosennej, za wami 4 tygodnie treningów w Mielcu lub w hotelu Rado, a przed wami wyjazd do Turcji. Jak oceniasz te 4 tygodnie zajęć pracy w Mielcu?
No na pewno wszyscy starali się tutaj, zarówno sztab szkoleniowy, jak i zawodnicy, podejść do tego w sposób profesjonalny. Obciążenia na pewno były dobrze dobrane. Myślę, że dla zawodników było też trenerzy na pewno chcieli uniknąć jakichkolwiek urazów, kontuzji. Myślę, że to w większym stopniu się udało. Sporo zajęć na siłowni, sporo tutaj troszeczkę wzmacniania naszych organizmów, wydolności, fizyczności. Oczywiście nie zabrakło też elementów piłkarskich, także dużo staraliśmy się już operować tą piłką na tych zajęciach. Wiadomo, no w Polsce troszeczkę warunki są takie, że czasem trzeba było to zmieniać, ale ja uważam, że te 4 tygodnie na pewno poszły w dobrym kierunku. Zresztą widać po nas, jak my się czujemy i nawet ten ostatni sparing, który może wynikiem nam nie wyszedł, ale myślę, że praca, jaką wykonaliśmy, na pewno poszła w dobrym kierunku. Przed nami teraz wyjazd na obóz i myślę, że tam jeszcze więcej poczujemy takiego piłkarstwa stuprocentowego już na zielonych boiskach. Wierzymy, że na pewno warunki pogodowe tam będą lepsze niż w Polsce.
Piotr Marciniec po 4 tygodniach przygotowań Stali Mielec do rundy wiosennej, przed wylotem do Turcji. Piotrze, jak oceniasz dotychczasowe przygotowania Stali Mielec, wasze przygotowania do wiosennej walki o utrzymanie się w pierwszej lidze?
Myślę, że jesteśmy w bardzo dobrym momencie swoich przygotowań. Ciężka praca już prawie za nami cała. Teraz lecimy tylko do Turcji trenować na bardzo dobrych boiskach, tylko piłka, zadania taktyczne, za nami ciężkie treningi. No i co? I myślę, że na ligę będziemy bardzo dobrze przygotowani. Trener Kapelan i cały sztab szkoleniowy zadbał dobrze o to, żebyśmy byli w dobrej formie. No i myślę, że to będzie skutkowało na wiosnę. Tutaj aura nam nie dopisuje, ale boiska... Nie no, w Radow, na obiektach Radow boiska jest bardzo dobre, chociaż na Gryfie troszkę twardo, ale to taka pogoda, takie warunki w Polsce mamy i nie rozpiesza nas pogoda, ale pojedziemy do Turcji, dużo cieplej. Tylko mam nadzieję, że jak wrócimy, to pogoda się lekko poprawi, będziemy mogli wejść na boisko naturalne, bo to zmiana z nawierzchni sztucznej na naturalną jest troszkę źle wpływa na stawy, ale myślę, że już powinno być dobrze.